Pierwszy raz na moim kanale mam chiński rower elektryczny z dwoma silnikami, czyli w tylnym i przednim kole, który ma hydrauliczne hamulce od Shimano. To może być bardzo dobra zapowiedź dla tego roweru, który kosztuje tylko pięć tysięcy dwieście złotych. ORZEL, chociaż ja będę mówił, że jest to orzeł, a model K siedemnaście ma bardzo dużą moc, dwa tysiące watów łącznie, bardzo dużą baterię o pojemności dwudziestu pięciu amperogodzin, która powinna pozwolić na przejechanie nawet stu dwudziestu kilometrów. No i przy tej cenie wydaje się to być bardzo konkurencyjny rower. Także sprawdzimy dzisiaj, czy jest to rower skrojony na polski rynek i czy lepiej kupić go, czy inne rowery w podobnej cenie, w podobnych parametrach. Pierwszy test, jaki wykonam na tym rowerze, to będzie ekstremalny podjazd pod tą górkę, ale najpierw pierwsze wrażenia. Przyjrzyjmy się może najpierw ramie, jak wygląda jakość wykończenia, jak wygląda malowanie. Nie widzę tutaj żadnych zadziorów, rama wygląda całkiem nieźle, to malowanie też jest niezłe, to nie są takie jakieś zwykłe naklejki, tylko to jest malowane albo przynajmniej pokryte lakierem, także nic tutaj nie odchodzi. Jedna rzecz, którą zauważyłem i nie jest raczej na plus, to to, że tutaj w tej części ramy jest po prostu zostawiony taki otwór w ramie na przewody i nie jest on zabezpieczony żadną uszczelką. W przeciwieństwie do wielu rowerów tego typu jest on dosyć minimalistyczny, jeśli chodzi o kierownicę. Normalnie ładują tutaj producenci jakieś dziesięć przełączników, jest tu po prostu jak na choince, a tutaj mamy tylko jeden kontroler, e, z lewej strony, manetka przerzutki i manetka gazu. Rower włącza się też naprawdę szybko przez przytrzymanie guzika włączania i dosłownie w sekundę jest już rower odpalony. Wyświetlacz jest dosyć jasny, naprawdę w mocnym słońcu, jakie jest teraz, i w okularach przeciwsłonecznych widzę, co tutaj jest napisane i to dosyć wyraźnie. Jakościowo jest też ten wyświetlacz bardzo fajny, chyba nawet najfajniejszy, jaki widziałem w tego typu rowerach. Na pewno wyjątkowe jest to, że pokazuje temperaturę, jaka jest na dworze. Dzisiaj jest ekstremalnie trzydzieści siedem stopni, a przynajmniej do takiej temperatury na słońcu nagrzał się już ten, e, czujnik. Pokazuje napięcie na baterii, poziom naładowania, prędkości i różne inne dane. Oczywiście też, e, tryby wspomagania. Nie będziemy się oszukiwać, że na takim rowerze, który waży czterdzieści siedem kilogramów, ktoś będzie robił trening kolarski. Jest to typowy rower, żeby się na nim bawić, poszaleć, odpalić jeden i drugi silnik, które mają po tysiąc watów mocy, no i poczuć trochę tej adrenaliny. Dlatego włączamy właśnie przedni silnik, żeby działały obydwa. Robi się to przez przytrzymanie dolnej strzałki. Pojawia się wtedy ikonka roweru z dwoma takimi kołami. No i już widzicie, że jak tylko dotknę manetki, to przednie koło zaczyna mi buksować, tylnie zaczyna też napędzać. No i to przyspieszenie, wow, jest całkiem niezłe. Najpierw jednak zjeżdżamy z tej górki, żeby podjechać pod nią od podnóża, żeby było uczciwie i żeby mieć prawdziwe porównanie co do innych rowerów. Dwa silniki o mocy tysiąca watów, każdy, jak już wcześniej wspomniałem. Każdy silnik ma moment obrotowy wynoszący pięćdziesiąt niutonometrów.
Więc łącznie mamy sto niutonometrów momentu obrotowego. Także to przyspieszenie jest całkiem niezłe, ale ma lekkie opóźnienie, jeśli chodzi o manetkę. Chodzi mi o to, że kiedy kręcę manetką, to teraz zajmuje chwilę czasu, żeby teraz dopiero ten silnik ma takie większe przyspieszenie, ale przez pierwsze takie pięć sekund, no to rower tak nie zrywa, przednie koło nie buksuje, co oznacza, że muszę się trochę rozpędzić, żeby podjechać pod tą górkę, bo inaczej chyba po prostu nie dam rady. I zaczynamy. Nie sądzę, żeby to był łatwy podjazd, bo jednak rower swoje waży, ale na razie początek jest żwawy, dobry. Już połowa górki za mną, teraz najbardziej stroma część. Jak na razie idzie naprawdę dobrze. Aż jestem zaskoczony, na bank mi się tutaj uda. Przyciskam nogi do pedałów, ale nie jakoś mocno, nie musiałem się przy tym mocno wysilać. Wow! Ej, poszło to naprawdę dobrze, aż się nie spodziewałem. Nazwa Orzeł K siedemnaście brzmi trochę jak nazwa myśliwca odrzutowego i może to się trochę zgadza, bo jednak zdał ten rower ten test na szóstkę dosłownie. Ciężko tutaj sobie wymyśleć lepszy rezultat takiego testu podjazdu pod górkę. Teraz jedziemy trochę po płaskim, żebyście też zobaczyli, na ile można pedałować, korzystając z napędu mechanicznego. Jeśli jednak będziecie chcieli korzystać też z tego roweru, nie tylko jadąc na manetce, ale też ze wspomaganiem w pedałach. Potem przetestujemy prędkość maksymalną i pojeździmy też trochę w lesie, żebyście zobaczyli, jak można poszaleć faktycznie w jakimś trudnym terenie. Na pierwszym trybie wspomagania rower wspomaga maksymalnie do prędkości dwunastu do trzynastu kilometrów na godzinę. Na drugim widzicie, że jest to już dziewiętnaście kilometrów na godzinę. Rower przechodzi do Was od nowości już z odblokowaną prędkością maksymalną. Także jeśli chcecie, żeby ten rower był legalny na drogach publicznych, no to musicie po prostu go zablokować, co się robi w ustawieniach roweru, a bardzo prosto do nich przejść. Tymczasem na trzecim trybie wspomagania jadę z prędkością już dwudziestu dwóch do dwudziestu trzech kilometrów na godzinę. Na czwartym można już cisnąć trzydzieści kilometrów na godzinę, a na piątym już wiadomo pięćdziesiąt pięć, ale to musimy pojechać w inne miejsce. Podoba mi się też, jak dobrany jest w Orzeł K siedemnaście napęd mechaniczny. Z przodu oczywiście jedna zębatka dosyć duża. Z tyłu mamy fajnie, że napęd Shimano, przerzutkę Shimano Tourney T Z i wolnobieg też od Shimano, co nie zawsze jest oczywiste w, nawet w tym przedziale cenowym w tej kategorii rowerów. Takie połączenie wolnobiegu z przednią zębatką pozwala na napędzanie roweru siłą mięśni przy wspomaganiu silnika nawet do prędkości dwudziestu pięciu kilometrów na godzinę. Powyżej tej prędkości już po prostu zaczynacie za szybko pedałować i trochę już po prostu to pedałowanie nie ma zbytnio sensu, ale dwadzieścia pięć kilometrów na godzinę to jest nadal przyzwoita prędkość. Jak widzicie, jestem teraz na długiej i opuszczonej prostej, gdzie mogę spróbować, e, rozpędzić się do prędkości maksymalnej. Do tego zatrzymamy się tutaj przy linii i zaczniemy od zera. Na liczniku już się wyzerowało, także zaczynamy. I jednocześnie pedałuję i daję też silnikom pracować. Obydwa silniki oczywiście włączone już trzydzieści kilometrów na godzinę, trzydzieści pięć, trzydzieści osiem, czterdzieści, czterdzieści dwa, czterdzieści cztery, już zwalnia trochę. czterdzieści pięć, dawaj, no miałeś pięćdziesiąt pięć jechać, a nie czterdzieści pięć, czterdzieści pięć kilometrów na godzinę. Szybciej nie potrafię po prostu. czterdzieści pięć cały czas i hamujemy przed szutrem. Muszę przyznać, że Orzeł K siedemnaście mnie trochę zawiódł. dziesięć kilometrów na godzinę mniej niż deklarowana wartość od producenta. To jest dosyć spora różnica. Jadąc z prędkością czterdzieści pięć kilometrów na godzinę, rower już nie wykazywał większej woli, żeby jechać szybciej. Także nie uważam, że to jest kwestia na przykład tego, że ważę za dużo, bo ważę osiemdziesiąt kilogramów. Nie sądzę, żeby to był też jakiś problem z ciśnieniem w oponach, ponieważ mam tutaj napompowane do maksym-, do maksimum. Myślę, że mój egzemplarz po prostu jest skręcony do tej prędkości i szybciej po prostu nie pojedzie. Wiadomo, że z takiej prędkości czterdzieści pięć czy pięćdziesiąt pięć kilometrów na godzinę dosyć rzadko się korzysta nawet na takim rowerze elektrycznym. Może jak mieszkacie gdzieś tam poza miastem i macie, e, bezkres pól i ścieżek rowerowych, na których nie ma w ogóle ludzi, to wtedy będziecie korzystali z takiej prędkości, ale w takich normalnych warunkach miejskich czy takich, z jakich ja korzystam, no to ja praktycznie bym nie jechał z takimi prędkościami. Także nie płaczę, że ta prędkość maksymalna wynosi czterdzieści pięć kilometrów na godzinę, a nie pięćdziesiąt pięć. Szkoda, że producent tutaj nie podaje prawdy albo że mój rower po prostu jest jakoś wyjątkowo skręcony. A teraz jedziemy na wąskie ścieżki w lesie, żeby przetestować trochę bardziej amortyzację, opony i konstrukcję całą tego roweru, czy mi się tutaj nie rozpadnie. I zobaczycie, że można naprawdę się bawić i mieć dużo adrenaliny, e, nawet nie jadąc prędkością czterdzieści pięć kilometrów na godzinę, bo to naprawdę jest bardzo dużo. I wjechaliśmy do lasu narobić hałasu. Może trochę nahałasujemy silnikami, które słychać jak pracują. Naprawdę, e, może jakieś turbo ciche nie są, ale jednak no, przy tej mocy to też nie będę oczekiwał, że będą to bezgłośne silniki, bo pamiętajmy, że ten rower też kosztuje tylko pięć tysięcy dwieście złotych. Przy tej mocy to jest niewiele. Opony na kołach dwudziestosześciocalowych mają grubość cztery cale, więc po obwodzie są dosłownie większe niż, e, koła dwudziestodziewięciocalowe z normalnymi oponami M T B. Także uwierzcie, że tej przyczepności na zakrętach nie brakuje, a dodatkowo tak gruby kapeć daje też fajną amortyzację. Na razie jedzie się wygodnie i bezpiecznie. Już mamy dwadzieścia dziewięć, trzydzieści kilometrów na godzinę. Dawaj, dawaj, dawaj. Nie no, jest fajnie. O, teraz wyskok. <laughs> O, amortyzatory czuć, że pracują. Nie są to najbardziej miękkie, takie jakie najbardziej lubię, ale też nie są najtwardsze. Amortyzator przedni, chociaż wygląda imponująco, to tak naprawdę pracuje on w jednej trzeciej długości, czyli dotąd widać po śladzie oleju. Głębiej już się nie chowa, co oznacza, że No cała ta długość jest taka trochę zmarnowana i niepotrzebnie dodaje wagi. Przy mojej masie osiemdziesięciu kilogramów wydaje się on być trochę twardy. A jeśli chodzi o zalety, to zaletę widzę jedną taką, że można ten amortyzator rozebrać, przeserwisować, więc posłuży on do takiej rekreacyjnej jazdy na dużo dłużej, no bo można na przykład wymienić w nim olej, nasmarować uszczelki, co przedłuża żywotność amortyzatora. Z tylnym amortyzatorem jest trochę gorzej, jest to tak zwana jednorazówka, nie można go rozebrać i przeserwisować. Po śladzie oleju widać, że też pracuje on tylko do jednej trzeciej długości ślizgu, także no trochę mało. Miałbym większe oczekiwania po amortyzacji, jeśli chodzi o rower górski, dlatego uważam, że jest to rower raczej do rekreacyjnej jazdy po polach, łąkach, wiadomo, lasach, ale nie do takiej ekstremalnej jak teraz zjazd, który mnie czeka. Na tym zjeździe wreszcie będę mógł przetestować prawdziwą siłę tych hamulców. No są to zwykłe hamulce Shimano M T dwieście, ale można powiedzieć, że wreszcie wsadzono do roweru tej kategorii, chińskiego roweru, porządne Shimano hamulce, a nie jakieś nie wiadomo jakiej marki, które nie wiadomo jak długo będą działały, czy będą trwałe, nie zepsują się. To są porządne hamulce. Co ciekawe, pierwszy raz widzę, żeby w hamulcach Shimano był czujnik, że zaciskacie ten hamulec. Widzicie? Zaciskam i tutaj pojawia się taka ikonka, że hamulce działają. Służy to temu, że kiedy rower wie, że zaciskacie hamulec, to nie możecie po prostu użyć silnika i to jest taki, takie zabezpieczenie, co jest mądre. A jak to działa, zapytacie? Przecież nie wychodzi żaden przewód elektryczny z tego, z tej klamki hamulcowej. Działa to tak, że jest jeszcze tutaj taka czujka i ta czujka jest uruchamiana przez ten plastik, który jest montowany w klamkę i ten plastik ma też w środku magnesik, więc kiedy ruszacie klamką, ten magnesik musi jakoś się łączyć z tą czujką i wtedy dostaje sygnał silnik, że jest zaciśnięty hamulec. Jedziemy teraz zrobić jeszcze jeden test hamulca, czyli na jakim dystansie się zatrzymam do zera od maksymalnej prędkości, w tym przypadku czterdzieści pięć kilometrów na godzinę. Mamy czterdzieści kilometrów na godzinę, czterdzieści trzy, czterdzieści cztery, czterdzieści pięć i od tego drzewa. O, nawet nieźle. Grube opony jednak dają efekt. Tu jest rower, tu jest krecha i przy tym drzewie zacząłem hamować, także wcale daleko nie zajechałem. Dajemy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć metrów. Maksymalna dopuszczalna waga użytkownika na tym rowerze to sto pięćdziesiąt kilogramów.
I może ważąc już tyle, czy nawet sto dwadzieścia kilogramów, powinniście się zaopatrzyć w czterotłoczkowe zaciski hamulców, a nie dwutłoczkowe, jak jest w tym momencie. Ale do wagi stu kilogramów myślę, że na spokojnie Wam wystarczą te hamulce, a przy mojej wadze osiemdziesięciu kilogramów to jest naprawdę petarda. W ostatecznym rozrachunku nasz Orzeł K siedemnaście zdecydowanie ma więcej plusów niż minusów, ale nie omówiłem jeszcze baterii. Jest ona <laughs> naprawdę duża, no i też ciężka. Według mojego zużycia, jadąc ze średnią prędkością dwadzieścia pięć kilometrów na godzinę, czasami jechałem z prędkością dwadzieścia na godzinę, czasami dobijałem do tych czterdziestu, żeby Wam pokazać, jak to sunie, i też podjeżdżałem pod górkę, no to ja mogę przejechać nawet osiemdziesiąt kilometrów, a jadąc spokojnie, może taka stówka nawet jest możliwa. Jeśli byście byli lżejsi ode mnie i jechali jeszcze spokojniej, czyli z prędkością na przykład dwadzieścia kilometrów na godzinę, cały czas jednostajnie, no to te sto dwadzieścia wydaje się na serio być osiągalnym. Mi by akurat prędzej dupsko odpadło, niż bym przejechał tyle na tym rowerze, ale dobrze wiedzieć, że jeśli będzie się go miało na takie mniejsze przejażdżki, na przykład do pracy, no to na spokojnie na taki tydzień dojazdów, jeśli macie dziesięć kilometrów w jedną i w drugą, Wam wystarczy. Link do tego roweru standardowo Wam zostawiam w opisie pod filmem, może też jakiś kod rabatowy ode mnie. Ja uważam, że naprawdę jest to fajny, konkurencyjny rower do innych w tym przedziale cenowym. Na pewno największymi zaletami są tutaj dobre hamulce, duża prędkość maksymalna, duża moc, możliwość podjazdu pod górkę, no i zasięg na tej naprawdę dużej baterii. Dzięki wielkie za oglądanie, do zobaczenia w kolejnej elektrycznej jeździe.